Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcinek naszej endzigowej, totalnie kriegowej serii w Cywilizacji 6. Testowa, samouczkowa, mam nadzieję, że dużo się nauczyliście, bo ja się dużo nauczyłem. Najnowsza rzecz, co wychwyciłem z waszych komentarzy, jak plądruje się pola wrogów, to się odzyskuje życie. Ciekawa sprawa, ciekawa mechaniczka, nie wiedziałem, teraz wykorzystam. Na przykład ci jak splądrują, a nie mogą splądrować. No cóż. Łapek w górę, soczysty komentarz. Kontynuujemy nasz Endzik. Tak wiem, że jesteśmy w dupiu, tak wiem, że mamy przerąbane, tak wiem, że nie za bardzo jeszcze ogarniam, ale już jakieś wnioski wyciągnęliśmy. Jakaś lekcja jest. Teraz głównie chodzi o to, żeby Gandhiego zabrać ze sobą i zobaczyć, jak wygląda jednostka husarii. Myślę, że to jest... To on faktycznie drogę ten handlarz robi. Ale fajnie. Pozbądźmy się może na start tych bandytesów, żeby przypadkiem naszego biednego kupca nie złapali. Boże, czy my jeszcze biegamy w krótkich spodenkach z łukami? No ale nie no, Kraków już wygląda tak trochę renesansowo. Troszeczkę <laughs> chociaż troszeczkę. Przetestujmy, tu co to jest? To są farmy jakieś, właściciel Indie Delhi, klasyczna droga, dzielnica... A, dzielnica kulturalna, dobra, ale za splądrowanie... Aha, dodaję kulturę. My kultury nie potrzebujemy. Dobra, to podejdźcie bliżej, żebyście zasłonili katapultę, bo jak katapulta stanie tutaj, to ona będzie mogła w następnej turze strzelać w Delhi. Taran niech poleci za wami. Podciągamy więcej jednostek pod Delhi. Mówicie też, że jak się otoczy miasto, to one przestanie się leczyć, co jest w sumie cenną informacją, mega cenną. A wy na razie fortyfikujcie się do wyzdrowienia. I dalej trzymamy się planu. Możemy zginąć, ale Gandhiego zabierzemy ze sobą, a jeżeli pozbędziemy się, zabezpieczymy sobie wysepkę, to myślę, że zrobimy boom ekonomiczny. I z epoki kamienia łupanego, gdzie maczugą bijemy kamień, wejdziemy w okres laserowej husarii. Pamiętacie serię jakiejś tam modyfikacji do Hoja, gdzie nasi chłopi laserowymi kosami ruskich czy tam cieli na powstaniu styczniowym, tak? Tak samo tutaj będzie. I to nic, że Amerykanie mają epokę atomu i zaraz atomówki spadną. Zbudujemy bunkry, przetrwamy i odegramy Stalkera. Tak będzie, mówię wam. Będzie cywilizacja mod stalkerowy i przekopiemy się do tych Amerykanów i wyjdziemy tam pod ich miastami i wypuścimy naszą laserową husarię i pokażemy im. No właśnie, tak będzie. No, tak będzie. Poza tym mamy pomoc Hiszpanów. Hiszpanie nam pomagają. Tak, a Indie mają tylko jedną kawalerię do tego, no. Śmiesznie będzie, jak ta kawaleria wszystkich naszych rozjedzie. Ej, no przestań mi ich strzelać, ja ich potrzebuję do tej husarii. No patrz, jakie zasięgi mają te Kalkuty i inne miasta, no. Podoba mi się to. Ej, tam jakaś kawaleria jedzie, co to za pojechało? Aha, to nasi pojechali, nasi, nasi. Czemu oni... Nie będziecie atakować tego? Tylko tu mi przyjedziecie pod tego kupca? On faktycznie dróżkę robi. Fajna sprawa. Fajna sprawa, jeszcze jakby te drogi się dało upgrade'ować, jacie, jacie. No dobrze, zaczynamy. Ostrzelaj miasto, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Strzelaj ile się da.
Na razie mamy jedną katapultę, druga podchodzi. Bam. No i ile ta katapulta zrobiła? Aha. No dobra, to trochę potrwa. Chcecie powiedzieć, że wy zginiecie przy tym szturmie? Pokażę, jak to będzie wyglądało. Aha. Mhm. No cóż. Próbowali, dzielnie walczyli. Aha, to oni będą one-shotować każdą naszą jednostkę. Dobra, to jest chyba GG. Jeżeli tak to ma wyglądać, to nie damy raczej rady. No nie ma szans, bo oni nas będą wystrzeliwywać. I nieważne, co byśmy zrobili. Chyba żebyśmy stali dookoła i czekali, tylko katapultami strzelali, ale to byśmy musieli liczyć, że Delhi nie ściągnie jednostek. Ale ta kawaleria ma zasięgu ruchu, co jest? Aha, i on może z miasta strzelać moją katapultę. Nie, dobra, to jest GG. Myślałem, że ten. I co, ja muszę stać katapultą w zasięgu z miasta? A tu nie ma murów w Szczecinie. Jak oni tam wjadą, to co się stanie? Dobra, przetestujmy. Jeszcze się nie podałem. Walka do samego końca. O tak, Totalny Creek. Walka do samego końca. Zniszczyć miasto. Być może zginiemy, ale Delhi zginie z nami. I zobaczmy, tu jest farma, jak to splądrujesz? Tak, odzyskasz 50 zdrowia. Okej. Myślę, że sporo. Spróbujmy otoczyć miasto. Na tyle szczelnie, ile się da. A wy tu nie macie co splądrować, więc się fortyfikujcie. Wy jak będziecie ścigać tą kawalerię, nie zdążycie do miasta, nie? To na razie splądruj, trudno, Szczecin może upadnie. Chociaż nie wiem, no jak wjadą do miasta, to nie automatycznie przejmują. Nie, no on ma jakiś system obrony, nie? Oni będą mnie szturmować kilka razy. Na razie splądruj, jakby co to cofniemy się do tego. Jakby co to się cofniemy. Wy na razie fortyfikujcie. Spróbujemy wystrzelać to miasto. Nie wiem jak, ale jakoś się wystrzelamy. Dobra, wrócili tą kawalerią i atakują naszych maczugowców. Ja muszę każdego heksa oblegać? Bo jak będziemy tak stali, nie będziemy szturmowali, no to będziemy tylko otrzymywać obrażenia od strzelaków, nie? A w międzyczasie katapulty będą strzelać, tylko problem jest taki, że mi rozwali jedną katapultę. Druga dopiero idzie nowo zrekrutowana. Ale może ich wystrzelamy? Przewagą ogniową, wiecie, dużo artylerii czy coś. Do tej kawalerii trzeba się pozbyć jakoś.
Jak ci włócznicy będą wyglądać? Ci włócznicy to niech się fortyfikują. Się też wyleczcie. Cudów świata widzę, że się nie da plądrować. No, w sumie logiczne, bo to byłoby mega mocne. Dobra, musimy atakować tą kawalerię tak czy siak. Ojej, ale boli, ale boli, ale piecze. O, dostępny awans. O, wy spróbujcie, tak. Plus 4, oligarchia, plus 2, siła bazowa, idealny teren, obrona na rzece. Kurde, tylko że oni na rzece się bronią. To nie, to na razie czekajcie. Możemy splądrować, coś tutaj jest. Owieczki możemy splądrować, owieczki dadzą nam trochę wiary. Okej, otrzymaliśmy trochę pobożności za plądrowanie stada owieczek. Spoko sprawa. Mówicie, że za wiarę mogę kupić mnicha. Religia, Panteon, wszystkie religie 5 na 5. Aha, czyli już są wszystkie religie i my już nowej religii stworzyć nie możemy. Jest prawosławie, hinduizm, taoizm, katolicyzm, buddyzm. Okej, tylko mamy nasz panteon. Okej, ja mam pojęcie, jak to działa, ale widocznie na religię jest już za późno dla nas. Ale ta ich kawaleria jeździ. Nie, wystrzal... Ale to sprytnie zrobił, skubaniutki. Na szczęście mamy jeszcze troszeczkę zbrojnych. Może niepotrzebnie wtedy atakowałem, jacyś buntownicy przypłynęli. Co to jest? Ty może Hiszpanie, nie. Preslaw Kwadera. To są rzezimieszki, bandyty? Chyba tak. Dobra, będziemy trzymać na razie oblężenie. Ktoś tu awansował. Wy możecie strzelić w miasto raz. To strzelajcie. Te łuki pewnie niewiele zrobią. Ale zawsze coś. -1. Dobra, zawsze coś. Przewaga ogniowa. Im więcej będziemy mieli tych strzelających jednostek, tym szybciej pójdzie. Ty awansowałeś. Bojowie przeciw walczącym jednostkom dystansowym w zwarciu podczas obrony. Daj na razie żółwika, bo wy będziecie głównie stać. Wy się fortyfikujcie po kolei, będziecie czekać. Jak kliknę awans katapulty, to ona nie strzeli, nie? Ale przynajmniej zobaczcie, jakie są awanse katapulty, bo jeszcze nigdy nie awansowałem katapulty. Może jest coś do obrażeń miasta? Przeciwko jednostkom lądowym, podczas obrony. Nie, no to nie awansujemy ciebie, bo to jest, czekaj. Przeciw jednostkom lądowym, kartacz. Przeciw jednostkom lądowym, tu jest plus 10 siły bojowej przeciwko umocnionym dzielnicom. Ale to na razie jest do obrony, więc nie potrzebujemy, nie skipujemy tury. Czy jednostka, która wbiła awans, ona dalej sobie leveluje, że mogę tak stakować sobie awanse i potem dwa na raz kliknąć? Bo teraz w takiej sytuacji bym nie tracił tury na awans, tylko bym cały czas ich ostrzeliwywał. Mhm. Ta kawaleria znowu pod Szczecin podjechała. Wejdźcie tutaj, żeby zamknąć pierścień. Dokładnie. Wy na razie fortyfikujcie się. Wy dobrze, jakbyście się jakoś wyleczyli. A jest oblegane, faktycznie, patrzcie, jest znaczek oblegany. Najgorsze, jeżeli ta kawaleria teraz przechwyci mi tą katapultę.
O kurde, kupił jednostkę. Nie, znowu kawalerię rycerzy kupił. Nie, nie rób tak! Ta kawaleria nas masakruje! Don't, bunt, gdzie? O Jezus, Kraków. Dobra, on sobie poradzi, on ma mury duże. Już nie jedno krakowskie powstanie <laughs> zostało stłumione. <laughs> Pozbyć się ich. Poza tym wybuchli tak na splądrowanych prowincjach, których nigdy nie naprawiliśmy, bo nie mieliśmy czasu. Tak, buduję kolejną katapultę, żeby nie było. To jest dzielnica portowa, a tu wojskowa. Ja wiem, że to nie jest najlepszy gameplay, ale ja naprawdę robię to, co mogę, tak, ze strategicznego punktu widzenia. To już jest walka do ostatecznego zwycięstwa. Jeżeli teraz odpuścimy, już nigdy go nie nadgonimy, ani Gandhiego, ani żadnych innych frakcji, więc już trzeba do końca lecieć. Mógłbyś strzelać w niego? Tym łucznikiem naszym? To miasto? Same zbiliśmy mury, zostały tylko zdrowie garnizonu. Ty, a jakby zostało zdrowie garnizonu, to nie powinno nam trochę lepiej pójść w tych atakach? Nie, też będą ginąć. Bo zaraz mi ci włócznicy zginą i to będzie trochę problem. Aha, dobra, włócznicy giną i co, przerywa się oblężenie miasta? Jak ci... Nie, dalej trzymają oblężenie. Ci to wytrzymają, okej, ładnie to przystankowali. Oho, czekaj, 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 państwo miasto zaatakowało. Z drugiej strony, świetnie, a właściwie to ci ich zaatakowali. Ale to ich kupiec jeździ. A nie, bo to jest amsterdamski, a to są brunejskie. Czyli te państwa miasta mają taki sam kolor, ta... No dobrze, ale patrzcie, jaki postęp zrobiliśmy za pomocą jednej katapulty, a tu się zbliża druga. Jakbyśmy za pierwszym razem mieli katapultę, to już byłoby po Indiach, nie? Kurde, że ja ją wtedy tak głupio straciłem. Mhm, wytrzymajcie, to była szarża przez kawalerię, dacie radę, tak, dobra, no ustał, to jest mega ważne, żeby on ustał. Bo teraz jak zacznie wyciągać jednostkę z miasta... A, Szczecin jest hinduistyczny. No cóż. Aha, Kraków też jest hinduistyczny i Poznań też jest hinduistyczny. No, wiecie jak to jest. Zwycięzcy troszeczkę przyjmują kultury pokonanych, bo Edeli już jest, znaczy Indie już są pokonane, tak? Ja już widzę oczyma wyobraźni, jak nasza husaria, właściwie której nie mamy, więc nasi maczugowcy i rycerze przechadzają się po zniszczonych miastach Indii i chcąc nie chcąc przyjmują ich wiarę. Tak, jako cywilizacji bardziej rozwiniętej. Co? <laughs> Co to było? Halo, ziomuś! Jesteś kolejnym Judaszem, który przybywa, by zdradzić pana. Co ty robisz? Halo! Miałeś pomóc mi z Indiami, taki był plan! Przyjmij propozycję. Przegrywa. Przegrywa. Będziemy walczyć do samego końca. Do widzenia.
Mogę splądrować na przykład tą karawanę <gasps> Średniowiecze mamy! W końcu!
Taktyka to robienie tego, co się da, z tym, co się ma.
Mamy średniowiecze! Great success! Nasze średniowiecze kontra amerykański atom. I indyjskie renesans? Ej, no to dogoniliśmy Gandhiego. Da się zobaczyć, kto jest na jakiej epoce? Imperium Gandhiego. Monarchia. Stanie wojny. Nie da się chyba sprawdzić, kto jest na jakiej epoce, nie? No cóż, no dobrze. Oblężenie cały czas trwa, chociaż się trzyma na trytytkę. To Delhi będzie naszym Stalingradem. Damy radę, na pewno. <laughs> Dobra, zaraz będą dwie katapulty. Przyjechały posiłki. Nasz Führer wysłał nam posiłki. Kolejna katapulta <laughs> przybyła do oblężonego miasta. Znaczy, z tego co widzę, AI jest też mega głupie. Jak gdyby nie to, że gramy na wysokim poziomie trudności, nie ogarnia. No patrzcie, jak to Delhi się zachowuje, nie? Miało dwie jednostki rycerzy. Zamiast bronić swojej stolicy, gdzie ma wszystkie cudy świata i tak dalej, jest najbardziej rozwinięte, to on sobie gdzieś teraz popłynął tymi jednostkami. Że... No cóż, no dobra, ale teraz mamy <clears throat> podwójną siłę ognia. A zobaczcie, ile jedna katapulta zrobiła. Pam, dobra, jeden strzelec padł. Pytanie, czy teraz dalibyśmy radę szturmować, jak mają jednego strzelca mniej? A ty nie masz ataku dystansowego, aha. Naprawdę nie... Przez tego heksa nie strzelisz? Atak dystansowy? Cyk, ten jeden heks i ty... Serio? To co, z łucznikami musisz się zamienić miejsce? Teraz też będzie dokładnie tak samo. Że teraz obaj nie strzelicie, nie? Ej, przeżyliby. Tracą połowę, ale przeżyją. Dobra, nie, na razie trzymamy, bo musimy trzymać oblężenie miasta, żeby się nie wzmacniało, nie odnawiało. Kolibka! Ugh. Jednostka kawalerii, tylko nie przerwijcie oblężenia. Bo od południa pierścień pęka. Ale cały czas jest oblegane. Dobrze, dobrze, trzymamy. Trzymamy. Gandhi i Filip zawierają pokój, aha. Amsterdam i Filip zawierają pokój, okej, czyli Hiszpanie nas zdradzili, spoko, na nich też przyjdzie pora. Nie wiem też, czemu wszystkie frakcje nas nienawidzą. Przecież my się tylko przed Gandhim bronimy tak naprawdę. I fajnie, jakby ta druga katapulta zaczęła już strzelać. Jakiś wadliwy sprzęt nam przysłali. Dobra, możemy strzelać. Czyli co, takie jednostki dystansowe muszą po prostej strzelać. Nie można tak, że on był tutaj, gdzie łucznicy na tym heksie. O, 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 o. Dobrze, dobrze. Ta, łucznicy teraz też nie mogą strzelić. Dobra, no panowie, musicie wytrwać. Musicie wytrwać, wy na razie czekajcie. 7 ten i 30, znaczy jeden słoń na 30 tur. Ziomuś, ziomuś, twoje Delhi pada, nie denerwuj mnie. Trzeba było się poddać, kiedy miałeś okazję. Chcieliśmy być łaskawi. Znaczy chcieliśmy cię i tak zniszczyć, ale...
Sekret Przezwyciężoności tkwi w obronie.
Dobra, mamy ideę, taktyczne mury, świetnie. Katapulta nowa, no, jeszcze świetniej. Aha, kolejna możliwość ostrzału wroga. Feudalizm. W sumie jak wkroczyliśmy w feudalizm, to znaczy w średniowiecze, to feudalizm by się przydał, nieprawdaż? Dobra, czy w tej turze Delhi pęknie? Czy mury stolicy Indii zostaną zdobyte? Dobra, już niewiele obrońców tam zostało w mieście. Strzelać dalej. <laughs> Wojowników, maczugowcy powrócili! Możemy maczugowców robić. Zrób tych pikinierów. Zwalczanie kawalerii przyda się. Co prawda 21 tur, ich nie kupimy. Ale jak ich zrobimy, to myślę, że będą czad. Nie! W końcu pomyślał! Nie! Na nasze plecy wiedzie, katapulty nam poniszczy! Niedobrze, tu jest obok jedna katapulta, a tu jest druga idzie. Cholipka, ale dobra, ci łucznicy mają go w zasięgu, a nawet ci łucznicy mają go w zasięgu. No cóż, atakujemy, póki jeszcze jest okazja. Ach, strzelać. O, trzech jednym strzałem, ale dobre, ale dobre, ale dobre. Czekaj, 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 uda się, uda się, uda się. Wchodzimy do miasta. Powtarzam, wchodzimy do miasta. Ta. Wchodzimy do Delhi. Ech. Naprzód, panowie, za wielką Lechię. Ech. Za Polskę. Delhi zdobyte. Delhi zdobyte, udało się.
W siodle nie jest zmarnowana.
Mamy to. Mamy to, udało się. Inspiracja, przyspieszono. Przyspieszono, świetnie. O, Delhi padło nareszcie. Stolica wroga zdobyta. Teraz pytanie, czy idziemy dalej za ciosem? Kalkuta? Kalkutę też byśmy przejęli. Singiarar to do zniszczenia i te dwa miasta też do przejęcia. Chociaż tu nic nie ma, nie? Nie, do zniszczenia. Tutaj coś pobudowane. Czy na razie zostawiamy to Delhi? Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Świątynia Mahagogobi. Kampus. Dzielnica świątynna, dzielnica kulturowa, dzielnica świątynna. Kampus, mamy, o, mówicie, że ten kampusy pobudował. Po co budować kampusy, jak można je zdobywać? Dzielnica portowa, fajnie, fajnie, fajnie. Ale to są też budowle, świątynia. Właśnie, wyrocznie jako cud świata, świątynia Mahobini i Chichen Itza. O Jezu, tu rzeczy do wiary ma, to nic dziwnego, że on tak zraszował ten hinduizm i nas zalał tą wiarą. No cóż, no przyjmiemy, będzie hinduistyczna Wielka Lechia. Tak, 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 synagogę mamy nawet, świątynię, młyn wodny. Spoko, Delhi oczywiście zostawiamy raczej. A, tylko pytanie, co dalej? Bo nie jestem w stanie, ta piechota raczej nie jest w stanie zniszczyć tego jednego oddziału kawalerii. <laughs> Tak to wygląda. Weź może odłącz ten taran. Chodźcie tutaj. Aha, przyłączyliście ten taran. No cóż. Bo tej katapulty nie wyciągnę, nie? Mam nadzieję, że ona wytrzyma jedną szarżę. Pozbędziemy się tej kawalerii na plecach. Chyba że zawieszenie broni. Nie no, Kalkutę trzeba jeszcze zdobyć. Przynajmniej Kalkutę trzeba jeszcze zdobyć w tej pierwszej wojnie. Znaczy w drugiej wojnie. Hehe. Zachować. Oczywiście, że zachować miasto. Oczywiście, że zachować miasto. Wybierz produkcję. Delhi. A tu nie ma żelaza? Kupiec, budowniczowie, osadnicy, pikinierzy 27 tur.
Zbrojni, konnica. On ma żelazo. Za ile byś sprzedał żelazo? Potrzebujemy dwóch naturę. Nie sprzeda. A jedną naturę ile byś sprzedawał? Nie zgadza się na tą wymianę. Nawet nam nie sprzeda w ogóle! Kurde, my bogaci jesteśmy. Ech. Bo nie możemy robić zbrojnych i w sumie niewiele możemy robić. Szczerze to będziemy atakować. Mówicie, że na naszych heksach jednostki szybciej się uzdrawiają, więc możemy się z nimi wymieniać, zwłaszcza że są na równinach. Trzeba ich leciutko obijać. Może jak będą obici, będzie większa szansa, że ta katapulta przeżyje. Teraz tak, ty będziesz szedł w kierunku tego drugiego miasta, tylko ile nam zostało? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery jednostki walczące wręcz. To jest mało. To jest mało. Czekajcie, na razie przejdźmy tędy. Albo dobra, trudno. Jak ta kawaleria z nami pojedzie, to i tak nas dogoni, więc nie ma co się bać. Stolica Indii zdobyta przez Polskę. Oh yeah. A zobaczmy jeszcze, co ten wataszka Gandhi by chciał za zawieszenie broni. Zawrzyj pokój. Co ty byś chciał mi dać? Pieniążek. Moglibyśmy dostać 200 złota, 7 na 30 tur, jedno żelazo, zawrzeć pokój i by nam przekazał Delhi? Ale Delhi jest nasze. Nie, dobra, my walczymy dalej. No cóż, no tu już trzeba do końca walczyć. Nie, zostaw katapultę, nie niszcz jej! Dobra, przeżyli. Przeżyli? Ej, myślałem, że ta kawaleria więcej. Ej, co łucznicy chyba najwięcej zdają obrażeń tym. Co jest bez sensu, ale spoko. A, teraz też. Nie, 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 odrzuć propozycję. Oddasz mi też, czego pragnie? Aha, żepiczku, nie ze mną te numery. Dobra, Delhi, fortyfikacje zaraz postawimy na nowo. Ej, katapultą można w te jednostki? Można. Niewiele zrobisz, ale zawsze coś. Czy uciekać tobą? W sumie tu jest tyle jednostek, powinniśmy go dobić, mi się wydaje. Oni jeszcze jedną szarżę wytrzymają, jeszcze będą obici, dobra, strzelać. Potem awansujemy, oni się odnowią. Jeżeli nie będzie miał dużo tej kawalerii, znaczy nasi łucznicy pikinierzy się robią, tylko 14 tur potrzebują. 14 tur, nie. Dobra, wy się leczcie. Wy w tym Delhi możecie awansować. Przeciwko jednostkom dystansowym walczącym w zwarciu podczas ataki przed jednostkami dystansowymi. Zrób to, bo on w sumie już tych jednostek dystansowych nie ma, bardziej z kawalerią walczymy. Wy ich zaatakujcie. Tak, zaatakujcie tam kawalerię. Trzeba ją bić, ile się da. Dobra, żaden z naszych nie zginął, a tu jedna kawaleria padła i dobijasz tą jednostkę, świetnie. Dobijasz? No, strąćcie tego konia, dobrze. Trzech rycerzy na jednego konia. W sensie na jednego rycerza. W Poznaniu się zrobiła dzielnica portowa. Możemy teraz zrobić latarnię morską. Faktycznie, ej, jak się rozbuduje te dzielnice, są nowe budyneczki. Nie wiedziałem. I tu są udogodnienia i te inne rzeczy. Fajna sprawa. Możemy zbudować Petrę. Nie no, cudy świata, mówicie, że na tym poziomie nie opłaca się ścigać. Bo nie zrobimy. Latarnia morska, żywność, złoto, obszar mieszkalny. Dobra, zbudujmy dzielnicę ten portową. Już z Poznania jest za daleko, żeby ciągnąć tych maczugowców, którzy i tak już chyba nic nie zrobią. Potrzebuję żelaza.
Nie... Co to jest? Hiszpania. Hiszpania kolonię tu machnęła! Wow. Wow. Gdzie? Tu Indie mają żelazo, to jest jedno, on ma jeszcze gdzieś jedno żelazo. Tu jest jedno żelazo. A, my mamy jedno żelazo. Czy my je wydobywamy? Tu jest kopalnia, czy nie ma? Bo ja nie widzę. W sensie my wydobywamy... Jak zobaczyć, ile my surowców wydobywamy? Bo my nie możemy dalej robić tych zbrojnych. Nie możemy dalej. Ale z jednym tym moglibyśmy... Ta, mamy jeden żelaza. Ale z jednym z tych moglibyśmy robić maczugowców. Ale już nie możemy budować maczugowców, bo mamy żelazo i nas zalicza do zbrojnych, cholipka. Da się zwiększyć wydobycie? Jak mam jedno żelazo, mogę zrobić, nie wiem, ulepszyć kopalnię na jakimś tam technologią czy czymś? Dobrze, katapulta niech sobie awansuje, broń załogi, tak, do obrony, żeby poszli potem w szybsze oblężenia miast. Bo to jest jeszcze jedna kawaleria, a my nie możemy tracić czasu, dobrze. To, co jesteśmy w stanie, będziemy podprowadzać pod miasto te jednostki, żeby te katapulty już tutaj walczyły. Aha, tylko to są... Amsterdam tutaj jest. Amsterdam jest wasalem Indii? Dalej? Indie są jego suzerenem. Zaatakujcie tą kawalerię. Trzeba się jej pozbyć. Wy to na razie się fortyfikujcie do uzdrowienia. Wy dobrze, jakbyście ich zasłonili. To coś takiego. Ta katapulta awansowała, wy możecie na południe lecieć. Ta katapulta też w stronę kolejnego miasta wroga. Na trzy katapulty to już pójdzie szybciej, bo Delhi było najbardziej ufortyfikowane, umocnione, a Kalkuta jest już dużo słabsza. Chociaż nie no, też 200-200. Wszystkie te miasta są silne, cholipka. W Poznaniu co się dzieje? Ktoś przypłynął i co? I nie możemy budować tej latarni morskiej? Aha, oni nam zajęli tego. No cóż, mówiliście, żeby robić kampusiki. Kampusik możemy zrobić plus jeden do sąsiadującą dzielnicę, plus jeden do nauki. Ale zniszczymy sobie farmę. Zrób na razie na tej pustyni. Tak, chcę tutaj zbudować. Na tej pustyni. I najwyżej tutaj obok. Jeżeli te dzielnice sąsiadują, mają boosty. Okej, noted. Dobrze wiedzieć. Misariusz. Tak, Suzeren Gandhi. Trzeba uważać, oni z nami walczą. Trzeba na tych żbiczków uważać, bo oni mogą zaatakować tych zbrojnych. O, cholipka, ty, oni mają jeszcze dwie jednostki kawalerii. O rany, my tego nie przepchniemy teraz. Dobra, chyba się wycofamy. Weźmiemy zawieszenie broni, przygotujemy się, zrekrutujemy tych pikinierów i zaraz znów zaatakujemy.
いかがある。
Japonia!
我は日本国の武士道の信仰者、北条時
Witaj! Nie chcesz Indii podbić?
Cześć, witam. Jestem Hojo Tokomire. Witam. Sojusz na Indię? Tam blisko z drugiej strony byś zaatakował. Nie mogę znieść władcy bez honoru i cały świat musi się o tym... Czemu? No jak różne formy rządów? To nie moja wina, że jesteśmy jacy jesteśmy. Nie obrażaj się. To co? Przegrupowanie? Szybkie przegrupowanie. Drogi Gandhi, słuchaj, sprawa jest. Zawrzemy pokój, musimy się przygotować. Dajesz pieniążek. Cały pieniążek. Dajesz złoto naturę. Dajesz złoto naturę. Dajesz żelazo. Będziemy mogli wtedy sobie zbrojnych kręcić. I teraz tak. On musi mi przekazać to Delhi, czy ono jest moje? Przekazanie Delhi. No to jest jako jego stolica, nie? Ej, mogę jeszcze jedno miasto zabrać. Kurde. Zore. Maduraj. Agra. Dobra, tylko Myzorę nie chcę przekazać. Dobra, ej, to byśmy wzięli Maduraj, bo jeżeli jest taka opcja, to weźmiemy Maduraj. Fajnie, jakbyśmy jeszcze tego Singrara wzięli, to mielibyśmy całą tą północ zabezpieczoną, bym siedział na Kalkucie Myzorę. Dobra, panie Gandhi, słuchaj, sprawa jest. Dogadajmy się. Zawrzyj pokój. Przekażesz nam... Może na razie to złoto to walić. Najważniejsze są miasta w takim wypadku. Myzorę nam nie dasz. Nigdy. No dobrze. Myzorę nam nie dasz, ale dasz nam Maduraj. Sringraj nam dasz. Agry już nie dasz, dobra. Przekazanie Delhi. Pieniążka nie dasz. Czyli co, pieniążek? Czy miasta? Złoto naturę też nie dasz. No to trzy miasta zdobywamy w tej wojnie. Ej, no chyba dobrze. No nie mówcie, że nie jest, że jest źle. Może zając tutaj w ekonomię technologię nie umie, bo jest dziwne, ale Totalen Kriegu to ja kurde mogę wszystkich uczyć. Maczugowcami naklepaliśmy ich, rozumiecie? Polska strong. Tylko nie rozumiem, bo to jest przekazanie Delhi, zwrot Delhi. Wcześniej nie było, jak zajmowaliśmy to pierwsze miasto Bombaj chyba? To nie było, żeby przekazywać Bombaju. Nie rozumiem, co ta fraza ma znaczyć. Dobra, ale jakaś pieniążka chociaż troszeczkę. Trzy pieniążka i więcej się nie da, tak? Dobra, panie Gandhi, myślę, że miasta są więcej warte. Te dwa, trzy miasta są więcej warte niż te 200 golda, jakie byśmy od ciebie wyciągnęli. Przyjmujemy twoją propozycję. Zawieszenie broni, do widzenia. Mam nadzieję, ja zrobiłem save'a, czyli Delhi zostaje z nami, Singrar zostaje z nami i Maduraj zostaje z nami. Czyli teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć miast. No powiedzcie, kto jest geniuszem cywilizacji? Wy byście dawno się poddali, zrestartowali. A tu Totalen Krieg, wojna do samego końca. Tak było, teraz trzeba nazwać te miasta. Trzeba nazwać te miasta.
W komentarzach możecie zaproponować, jak nazwiemy te miasta. Może jakaś Warszawa, Sosnowiec, czy może jakieś własne. To z Delhi to powinien być Stalingrad chyba. <laughs> Takie walki toczyły się o te miasta. Znaczy te Singrar to takie wziąłem tylko po to, żeby Gandhi tego nie miał. Tu w sumie nic ciekawego nie ma. Jakiś, co to jest? Gips, pszenica. A Maduraj też w sumie niewiele ma. Jest w ogóle plądrowany. Chodziło o to, żeby sąsiad nie miał i żeby było bliżej do tych kolejnych miast. Tu się mury szybko trzaśnie. Będziemy potem, przygotujemy armię i będziemy szturmować Kalkutę. No tak, wyprzemy Indusów. Być może przyjmiemy hinduizm, ale Indusów wyprzemy. Dobra, łapę w górę, soczysty komentarz, propozycja nazwy miast w komentarzach. Do jutra, elo.